Mieszkanie w Bellreguard z małym widoczkiem na morze między blokami. Gdzieś tak by go nie było, ale było, nie było, trzecia linia brzegowa. Czwarte piętro z windą, z ładnym balkonem i przede wszystkim mieszkanie duże, 80 metrów kwadratowych, trzy sypialnie, kuchnia, łazienka i to wszystko za 120 tysięcy euro. Tu akurat ktoś mieszka chwilowo, dlatego robię filmik w takim stanie, jakim jest. O, druga sypialnia. Sypialnie w miarę duże. Łazieneczka. Kuchnia. Za kuchnią jeszcze drugi tarasik z widokiem na góry. Taki mały balkoniczek. I trzecia sypialnia. Wszystkie sypialnie duże. Także jak na mieszkanie z windą, tarasikiem, małym widokiem na morze, to jest dobra cena. Także Bellreguard, mieszkanie na czwartym piętrze.